Dnia 30 września 2022 roku odbędzie się w naszej szkole uroczystość przywrócenia Technikum Nr 2 imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. W 1913 roku w Przemyślu powstała Krajowa Szkoła Kupiecka. To początek szkoły, która w środowisku przemyskim najczęściej występuje jako ekonomik. Czasami używa się też nazwy Szkoła na Fica. W 2023 roku technikum obchodzić będzie więc 110. rocznicę swego powstania. Dlatego chcielibyśmy przybliżyć wszystkim krótką historię naszej szkoły. Opowieści tej towarzyszyć będą obrazy ilustrujące tę historię. W ciągu swoich 110 lat istnienia szkoła tylko raz przerwała naukę w roku szkolnym 1914-1915. Pierwszą siedzibą szkoły był budynek przy ulicy Dworskiego 14. Od 1918 roku do 2019 siedziba szkoły znajdowała się przy ulicy Dworskiego 25. I z tym właśnie budynkiem większość mieszkańców miasta kojarzy Ekonomik. W 2019 roku na skutek decyzji władz miasta szkoła przeniosła swoją siedzibę do budynku przy ulicy Izydory Kosowskiej 1. Rok 1918 odbudowy niepodległego państwa polskiego Krajowa Szkoła Kupiecka powitała jako prężny ośrodek edukacyjny z ugruntowaną pozycją na rynku szkół przemyskich. Rok ten nie był łatwy. Walki polsko-ukraińskie, proces kształtowania się granic – wszystko to odbijało się na funkcjonowaniu szkoły, do której przecież uczęszczali przedstawiciele trzech narodowości zamieszkujących miasto. Odpływ młodzieży do wojska, a także sytuacja w mieście sprzyjały wzrostowi antagonizmów między uczniami. Wielu uczniów zrezygnowało z nauki i poszło walczyć. Byli to młodzi chłopcy w wieku 17 do 18 lat, a nawet młodsi. Dwóch z nich, Ferdynand Nowak i Mieczysław Zaleszczyk, zginęło 13 grudnia 1918 roku pod Niżankowicami. W walkach uczestniczyli też nauczyciele. Gwiazdą Przemyśla uhonorowani zostali m.in. dyrektor Wawrzyniec Bieniek i Waleria Krenic z domu Słaby. 13 grudnia 1926 roku wmurowano staraniami grona pedagogicznego i młodzieży w westybulu gmachu szkolnego tablicę pamiątkową ku czci poległych uczniów. W roku 1990 z okazji przekazania przez ojców reformatów pierwszego sztandaru szkoły próbowano ustalić, bez powodzenia, gdzie została ona ukryta.
Dwudziestolecie istnienia szkoła postanowiła uczcić ufundowaniem sztandaru. W tym celu powołano specjalny komitet sztandarowy, na czele którego stanął dyrektor Wawrzyniec Bieniek, a w jego skład weszli nauczyciele Józef Kupka i Stefania Golińska. Od początku swego istnienia szkoła przywiązywała dużą wagę nie tylko do utrzymania na wysokim poziomie nauczania, lecz także wychowania. Służyły temu różne formy działań, które miały na celu rozwijanie patriotyzmu, ale także poczucia dumy z własnej szkoły, zacieśnienia z nią więzi, rozwijania postaw obywatelskich. Jedną ze znaczących uroczystości było poświęcenie sztandaru, które ufundowało miejscowe społeczeństwo z okazji dwudziestolecia istnienia szkoły. Uroczystość miała miejsce w dniu 6 maja 1934 roku, kiedy to przedstawiciele Komitetu Sztandarowego oddali szkole piękny sztandar z widniejącym na jednej jego stronie godłem państwa, a na drugiej wizerunkiem Matki Boskiej Niepokalanie Poczętej, patronki szkoły i kupiectwa polskiego. Sztandar służył młodzieży i nauczycielom do roku 1939. W czasie okupacji radzieckiej, a następnie niemieckiej, szczęśliwie był przechowywany w muzeum. Po zakończeniu wojny wrócił do szkoły i znajdował się tutaj do roku 1951. W czasach stalinowskich sztandar z wizerunkiem Matki Bożej i orłem w koronie był prowokacją, dlatego aby uchronić go, został ukryty w klasztorze ojców reformatów. Tam był przechowywany do roku 1990. W listopadzie 1990 roku odbyła się uroczystość przekazania sztandaru szkole przez ówczesnego gwardiana ojca Roberta. Sztandar ten w 2013 roku dzięki ofiarności grona pedagogicznego został poddany renowacji i używany jest w wyjątkowych okolicznościach. Szczególnie trudne chwile szkoły przypadają na okres II wojny światowej. Po klęsce wrześniowej Przemyśl został podzielony na dwie części: niemiecką na Zasaniu i radziecką w starej części miasta. Ten podział miasta utrwalony został w działalności naszej szkoły. Na Zasaniu władze okupacyjne niemieckie zezwoliły na utworzenie dwuklasowej, dwuletniej szkoły zawodowej handlowej, a władze okupacyjne radzieckie przekształciły gimnazjum kupieckie w dziesięcioletnią szkołę imienia Mołotowa. W części miasta okupowanej przez Niemców szkoła handlowa była jedyną oficjalnie działającą szkołą średnią.
W roku 1940 w Przemyślu rozpoczęto tajne nauczanie. Jego organizatorem był profesor naszej szkoły Marian Dochnal i on został przewodniczącym Komisji Przemyskiej. Członkiem komisji został dyrektor Wawrzyniec Bieniek i Franciszek Mudryk. Wykładowcami byli nauczyciele naszej szkoły: Sylwia Petrino-Wojasowa, Janina Dobrzańska, Tadeusz Lasoń, dr Stanisław Jodłowski i dr Stanisław Jarsina. W pracach komisji egzaminacyjnych egzaminu maturalnego uczestniczył dyrektor Wawrzyniec Bieniek. 27 kwietnia 1944 roku gestapo aresztowało profesora Mariana Dochnala. Mimo tortur profesor nikogo nie wydał. Nowy rozdział w historii szkoły zaczyna się w roku 1944. Rok szkolny 1944-1945 rozpoczął się w nowych realiach historycznych. 26 lipca 1944 roku do Przemyśla wkroczyła Armia Czerwona. Po raz kolejny w swojej historii szkoła musiała dostosować swój program do zmienionej rzeczywistości politycznej. Społeczeństwo powitało z ulgą koniec okupacji niemieckiej, ale z niepokojem spoglądało, jak wali się w gruzy koncepcja odbudowy Polski według scenariusza rządu polskiego na emigracji. Ważne wydarzenia polityczne z historii znalazły swoje odbicie w szkolnej mikroskali. Nauczyciele i uczniowie podzielili się na zwolenników Polski Ludowej oraz tych, którzy wiązali nadzieję z innym ustrojem Rzeczpospolitej. W szkole uwidoczni się to aresztowaniem w 1947 roku pracowników szkoły, nauczyciela Kazimierza Suchańskiego i lekarza szkolnego, obrońcy Westerplatte z 1939 roku, majora Mieczysława Sławego. W ciągu 110 lat swojej historii zmieniały się nazwy szkoły. Krajowa Szkoła Kupiecka, Liceum Handlowe, Gimnazjum Kupieckie, Liceum Ekonomiczne to tylko niektóre nazwy. Trudno je wszystkie zaprezentować w naszej krótkiej historii. Rok 1977 otwiera nowy rozdział w historii szkoły. Z dniem 1 września 1977 roku powołany został Zespół Szkół Ekonomicznych, który podtrzymywał tradycję i znany był w środowisku jako placówka kształtująca w szeroko rozumianych kierunkach ekonomicznych i handlowych. Tak jak wcześniej, szkoła starała się odpowiadać na potrzeby miejscowego rynku pracy, będąc kuźnią kadr szczebla średniego.
Do lat 90. to jedna z dwóch, obok Jarosławskiej, szkół ekonomicznych województwa przemyskiego. W roku 1977 z okazji 65-lecia szkoły odbyła się uroczystość nadania już wówczas Zespołowi Szkół Ekonomicznych imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Został ufundowany sztandar z wizerunkiem poety, już drugi w historii szkoły. Uroczystość miała szeroki zasięg, gdyż była połączona ze zjazdem absolwentów wszystkich roczników. Ważną uroczystością od czasu nadania imienia szkole były obchody Dnia Patrona Szkoły, przypadające w rocznicę urodzin Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Pozostanie on w pamięci uczniów jako najwybitniejszy poeta pokolenia wojennego i bohaterski żołnierz Polski podziemnej. Baczyński podzielił tragiczny los wielu swoich rówieśników. Pozostawił jednak po sobie legendę i niepowtarzalne wiersze. Przypadł mu w udziale pośmiertny dar doskonałości i sławy. Ominął go cud niedoskonałego życia. Corocznie w styczniu szkoła organizowała Dzień Patrona Szkoły. Do tej tradycji chcemy powrócić. Lata 90. to okres największego rozwoju szkoły. Moda na kierunki ekonomiczne sprawiła, że równoległych klas było aż 6. Nauka odbywała się na pełne dwie zmiany, od 7 do 20. W 2007 roku dołączyli uczniowie wygaszanego Zespołu Szkół Ekologicznych i Agrobiznesu, a w 2013 doszło do połączenia Ekonomika z Centrum Kształcenia Ustawicznego. Powstało Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 2. Pojawiły się nowe kierunki i szkoły zarówno dla młodzieży, jak i dorosłych. W 2003 i 2013 roku zorganizowano uroczystości 90. i 100. rocznicy utworzenia Krajowej Szkoły Kupieckiej. Połączono je ze zjazdem absolwentów. Uroczystości te, przygotowane z wielkim rozmachem, zgromadziły nie tylko uczniów, nauczycieli i pracowników, ale też setki absolwentów, którzy zjechali z różnych stron Polski i świata. Szczególnie wzruszający był udział absolwentów w uroczystości 90-lecia. Wśród uczestników byli tacy, którzy ukończyli szkołę w latach poprzedzających wybuch II wojny światowej, jak na przykład pani profesor Olga Krawiec, absolwentka z roku 1935, czy Waldemar Mularz, prezentujący z dumą zgromadzonym swoje świadectwo maturalne z 1937 roku. Było też wielu tych, którzy uczęszczali do szkoły w okresie wojny, na przykład późniejszy dyrektor Ekonomika Leszek Biały. Popatrzmy na migawki z tych uroczystości.
Szkoła to nie tylko miejsce pracy czy nauki. To także miejsce, w których zawiązujemy nowe przyjaźnie i pierwsze zauroczenia. Oprócz nauki mile spędzamy czas na zabawach, wycieczkach, zdobywamy nowe doświadczenia życiowe, praktycznie uczymy się zawodów w firmach krajowych, ale też za granicą. Popatrzcie na fragmenty naszej szkolnej codzienności.